Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu, bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia.
Może to stop.
Może.
Ale dziwne.
Już ruszył, szanowni Państwo, doping, doping, brawa, okrzyki, aby to jak najszybciej pokonać tor przeszkód, nie tor przeszkód, slalom. Taczka pełna snopków. Reprezentant Łagoszowa Małego. Myślę, że możemy zaczynać, a Państwo dopingujcie do jak najdalszego rzutu.
No patrz, zobacz, jak pan rzuca snopkiem.
A bo on tego nie lubi. Tych dupek takich spalonych, on tylko do środka. To może nie. Bo
Już my pozbierali plony do stodoły i dlatego dla nas dzień ten jest wesoły. Ten poranny wobec Bogu przez nas święty, ucałuj szacunkiem dla tej ziemi święty.
Dzisiaj bym do ciebie przyszedł z rana, by cię zbudzić, ukochana.
Od Jaczowa jedziemy, jedziemy, od Jaczowa jedziemy, jedziemy. Piosenkę jedziemy, piosenkę jedziemy, piosenkę jedziemy, piosenkę jedziemy. Będziemy grać, tańcować, tańcować, będziemy grać, tańcować, tańcować, będziemy.